Bezczelna baba, chamsko przerywa, nie daje dojść do głosu. To tylko wierzchołek góry lodowej hejtu, który zalał Majkę Jeżowską po jej debiucie w The Voice Senior 3 stycznia 2026 roku. Siódma edycja miała być świeżością, a stała się areną brutalnego konfliktu między nową jurorką a wściekłymi widzami. Dlaczego fani są tak oburzeni? Zarzucają Majce brak szacunku dla legend polskiej sceny, Alicji Majewskiej i Andrzeja Piasecznego. Internauci grzmią: pani Alicja nie miała szans na wypowiedź przez gadulstwo Jeżowskiej. Widzowie czują zażenowanie, twierdząc, że energia gwiazdy piosenek dla dzieci kompletnie nie pasuje do stonowanego i pełnego klasy klimatu programu dla seniorów. Podczas gdy Majka radosna ogłasza w sieci, że po 45 latach spełniła swoje marzenie o czerwonym fotelu, internet odpowiada krótko: arogancja i dominacja. Czy to celowa strategia producentów, by podbić oglądalność wielkim skandalem w jury? Czy Majka Jeżowska wyciągnie wnioski z tej fali krytyki i przestanie gwiazdorzyć? Jedno jest pewne. Ten sezon zapamiętamy głównie przez dymy w jury. A wy co myślicie? Majka to hit czy absolutna pomyłka? Piszcie w komentarzach.